Bank Spółdzielczy w Lubaczowie. Miejsce, w którym odnajdziesz wiele towarzystw ubezpieczeniowych. Miejsce, w którym to polisa ubezpieczeniowa dopasowywana jest do Twoich potrzeb. Miejsce, w którym zyskasz ochronę przed kapryśnym i niepewnym losem. W Banku Spółdzielczym w Lubaczowie ubezpieczysz swój dom, samochód, majątek firmy lub gospodarstwo rolne. Ubezpieczysz życie swoje i swoich bliskich. Ubezpieczysz wszystko to, co Twoim zdaniem zasługuje na ochronę. Pamiętaj, nawet szczęśliwi potrzebują ubezpieczenia.
Dzisiaj Enea i BGK podpisały umowę na 9 miliardów złotych. Bardzo mnie ta umowa cieszy, bo to jest 9 miliardów, które mogą pójść na rozwój sieci dystrybucyjnych. Pokazuje to z jednej strony, jak bardzo prorozwojowo Enea myśli o swojej przyszłości, ale także pokazuje, że będzie mogła realizować i wspierać politykę gospodarczą państwa w zakresie zwiększania bezpieczeństwa sieci przesyłowej.
To kolejne 9 miliardów złotych środków z funduszy europejskich zainwestowane w modernizację sieci. Łącznie w najbliższych latach wydamy aż 100 miliardów na ten cel. To jest niezwykle ważne, bo cały świat energetyczny się zmienia i sieci energetyczne również muszą być coraz bardziej cyfrowo sprawne, przyjmować nowe moce i dlatego musimy budować nowe linie energetyczne, ale także modernizować te, które mamy, byśmy mogli podłączać nowe źródła OZE. Ta umowa pozwoli nam na podłączenie ponad 3000 megawatów źródeł OZE, a w zachodniej Polsce faktycznie mamy dzisiaj problem z odmowami podłączenia nowych źródeł. Więc bardzo potrzebujemy tego, byśmy mogli dalej zmieniać polską energetykę. Drugą tego typu nogą jest budowa bateryjnych magazynów energii, które pozwolą zwiększać nam elastyczność tej sieci, żeby przyjmować więcej energii odnawialnych źródeł w momencie, kiedy ona jest bardzo tania i przechowywać ją do wieczora, kiedy już jest jej mniej, słońce nie świeci, na przykład nie pracują panele fotowoltaiczne i w tym momencie energia zwykle drożeje, a my możemy jej trochę zmagazynować tej taniej na wieczór.
Podpisaliśmy umowę z bankiem BGK na środki z Krajowego Planu Odbudowy. To dla samej Enei oznacza bardzo dużo pracy inwestycyjnej, pracy w rozwój sieci. Chcemy to zrobić bardzo szybko, bardzo sprawnie. Chcemy tą sieć energetyczną naszą rozwijać po to, żeby można było przyłączać nowe źródła energii na naszym terenie. Szczególnie mówię tutaj o źródłach energii odnawialnej, czyli energii czystej, zielonej energii, takiej jak wiatr, czy fotowoltaika, czy magazyny energii. Po to właśnie tą sieć będziemy zmieniać w taką stronę cyfryzacji, więc to myślę, że dla klientów samych, dla klientów to bezpieczeństwo, Ale dla tych klientów, którzy są prosumentami, którzy są dostawcami energii, to też możliwość sprzedaży większych ilości energii bezpieczniej, w większych przedziałach czasowych niż dotychczas. No bo wiadomo, zdarzają się też dzisiaj niedoskonałości sieci, nie jesteśmy przygotowani na tak duży rozwój fotowoltaiki i źródeł wiatrowych, jak moglibyśmy być w przyszłości przygotowani. Więc dzisiaj te pieniądze przeznaczamy na rozwój sieci, na cyfryzację sieci, na przebudowę, modernizację istniejących źródeł już, które mamy na naszym terenie, ale też miejsc przyłączenia tych źródeł. Więc myślę, że to dobry kierunek, a dla klientów to bezpieczeństwo energetyczne.